Głupio ci, że podpisałeś umowę o kredyt waloryzowany do waluty obcej bez jej przeczytania, a może przeczytałeś ją i nic z niej nie zrozumiałeś. Pewnie gdybyś przeczytał umowę lub poprosił o jej wyjaśnienie, miałbyś teraz szansę na jej unieważnienie. A tak to klops, po ptakach, nie ma szans. Nieprawda. TSUE w postanowieniu z 10 czerwca 2021 roku, wydanym w sprawie polskiej, jednoznacznie stwierdziło, że zakwalifikowanie danej osoby jako konsumenta w rozumieniu dyrektywy 93/13 nie zależy od jej zachowania przy zawieraniu umowy kredytu. Co ciekawe, w rozpoznawanej przez TSUE sprawie kredyt zawarło czterech kredytobiorców. W imieniu wszystkich podpisał jeden. Kredytobiorca, który podpisał umowę, nie przeczytał jej przed podpisaniem. Drugi kredytobiorca przeczytał umowę dopiero po jej podpisaniu, jednak jej nie zrozumiał. Trzeci i czwarty kredytobiorca nigdy umowy nie przeczytali. Mimo to, zdaniem TSUE, wszyscy czterej są konsumentami w rozumieniu dyrektywy 93/13. Tym samym, jeśli od zgłoszenia się do specjalisty, adwokata lub radcy prawnego powstrzymuje cię brak przeczytania lub zrozumienia umowy przed jej podpisaniem, to nie wahaj się więcej i działaj. Skonsultuj umowę i przekonaj się, czy ty też masz szansę na unieważnienie twojej umowy kredytowej. Pozdrawiam, adwokat Anna Dziaby-Lipka.